Ok. I od czego rozpocząć w ogóle pracę w trzy D, jeżeli chodzi o Photoshopa? Otwórzmy sobie całkowicie nowy projekt. Nie zapisujmy tego. I teraz tak, wersja, na której pracujemy, to C C wersja dwa tysiące czternaście. Mówię to, ponieważ w zależności od wersji mogą być jakieś minimalne różnice. I otwieramy sobie nowy plik. Nowy, wybieramy sobie jego rozmiar. Niech to na przykład będzie A cztery. Możemy sobie ustawić na przysz-, na przykład domyślnie dla programu Photoshop, albo możemy sami sobie ustalić na przykład w pikselach rozmiar, na przykład dwa tysiące czterdzieści osiem na tysiąc pięćset trzydzieści sześć. Rozdzielczość, liczba pikseli na cal trzysta, czyli trzysta. Tutaj mamy OK, w taką wartość wpisaną, zawartość tła, tła biała. Klikamy OK. Mamy naszą przestrzeń. No i na tej przestrzeni ustalimy sobie przykładowy tekst. Niech to będzie, powiedzmy, taka mniej więcej przestrzeń, w której sobie ustalimy napis Photoshop trzy D. Dobra, zmienimy sobie ten rozmiar, bo jest trochę za duży. No i swobodnie możemy sobie to, powiedzmy, obrócić w taki, e, sposób. Czcionka, te elementy związane, powiedzmy, z typografią możemy sobie pominąć, ale możemy sobie również to troszkę zmienić, na przykład, żeby to trzy D było bardziej wyboldowane i na przykład coś takiego. Ok, zmienimy sobie tutaj odstęp, to ponieważ to trzy D jest tutaj bardziej widoczne. Ok, i napis ten trzy D możemy sobie zmienić przykładowo na taki. Dobra, no i mamy tutaj taki napis. I teraz co zrobić, aby ten napis stał się trójwymiarowy? Oczywiście są wszelkiego rodzaju inne techniki, które pozwalają nam na przykład na obrócenie tego napisu, dodanie jakiegoś cienia i wówczas będziemy mieli, e, złudzenie, że jest to napis trzy D, ale my przechodzimy do, e, menu trzy D i tutaj mamy coś takiego jak pobierz, e, nowe wytłoczenie trzy D z zaznaczonej warstwy. OK. Czekamy chwilę i po chwili odpali nam się przestrzeń trzy D naszego, e, Photoshopa. Nasz napis dostanie już przygotowane, gł-, przygotowane parametry głębi wytłoczenia. Głębia wytłoczenia, powiedzmy, tutaj jest jeden pięćdziesiąt osiem. W górnym lewym rogu obserwujemy pozycję top, a więc widok od góry. No i możemy sobie tutaj ustawić grubość naszego, e, naszego tekstu. No i okej, widzicie, że tutaj po prawej stronie, gdzie mamy warstwy trzy D, wiele się dzieje, ponieważ mamy i rozbicie naszego napisu, e, informacje o ograniczeniach obwiedni, ograniczeniach zewnętrznych, ale również o widoku, czyli o naszej kamerze, o scenie oraz o środowisku.
Ok, ale po kolei mamy napis nasz trzy D. Co my tu więcej mamy? Mamy coś taką informację jak przechwytywanie cieni i rzucanie cieni, czyli po prostu to, że nasz obiekt będzie rzucał cienie. Następnie możemy edytować całkowicie nasi, nasze źródło, które tutaj mamy, dodawać, zmieniać te napisy i możemy dalej pracować w, w warstwie trzy D. I teraz tak, powiedzmy, że tutaj będę chciał na przykład zrobić zmianę polegającą na przykład na tym, że pierwszą część, pierwszą część rzucę sobie kursywę. Ok, i utworzymy sobie znowu z takiej przestrzeni napis, powiedzmy trzy D, klikając w ten sposób. Oczywiście metod jest bardzo, bardzo wiele, ale zazwyczaj kiedy mamy do czynienia z powiedzmy mm, z takim podstawowym napisem, z taką metodą, jaką pokazywałem wcześniej, możemy to robić właśnie z takiej, w taki prosty sposób, czyli nowy obraz na płytkach z warstwy. Klikamy, czekamy i możemy sobie na podstawie czegoś takiego na przykład zrobić tego typu, tego typu przestrzeń trójwymiarową, taką płaską, nieekstrudowaną na przykład. A więc metod jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo wiele. Ok, ale co dalej? Możemy oczywiście stworzyć sobie, powiedzmy, bardziej zaawansowany napis. Możemy sobie pozostać przy tym, co mamy tutaj w chwili obecnej. No i ok, mamy te, taki napis jak Photoshop trzy D, czyli ten, który mieliśmy wcześniej. I teraz tak, mamy tutaj przestrzeń. Mamy przestrzeń wyhighlightowaną, czyli tą podświetloną, tą białą, która określa nam przestrzeń roboczą, którą tutaj mamy. Szare pole to pole nieaktywne, ale widzimy, co powiedzmy dalej jest w scenie, co nam na przykład może ułatwiać w momencie, kiedy mamy kilka różnych innych obiektów w naszej przestrzeni. Ok, czyli teraz tak. Pokaz-, powiedziałem troszeczkę o e, tych podstawowych informacjach dotyczących na przykład głębi wytłoczenia, czyli po prostu niczego innego jak ekstrudowania naszego, naszego tekstu. Wartość dodatnia to jest ekstrudacja od zera, czyli do tyłu, na minusie tutaj do przodu bliżej nas. Na przykład w taki sposób, jaki widzimy tutaj. Ustalmy sobie ekstrudowanie plus jeden centymetr, czyli coś takiego, jak mieliśmy przed chwilą. Ok. I teraz co dalej? Dalej we właściwościach możemy sobie ustalić deformowanie naszego napisu, czyli Z głębią wytłoczenia, czyli to, co mieliśmy przed chwilą, ale również na przykład skręcanie naszego napisu, ponieważ możemy zrobić z naszego napisu coś takiego. Oczywiście może wydawać się to bardzo proste, ale uwierzcie mi, że tego typu efekty, na przykład takie, jakie otrzymujemy teraz, są naprawdę bardzo ciekawe i można na podstawie ich oczywiście w sposób bardziej ambitny wykorzystywać na przykład do tworzenia jakiegoś prostego lub bardziej zaawansowanego logotypu. Oprócz oczywiście skręcania mamy coś takiego jak element z więzi, czy po prostu ustalenie, ustawienie po prostu kąta rzucania. No ale my sobie ustalimy te wartości tutaj skręcania i obrotu, powiedzmy w taki sposób, jak mamy teraz. No i widzimy, że z tego powstaje taki dość dziwny twór. Ale jak wiemy, logotypy mogą być również robione w taki sposób, więc wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Ok, czyli sobie ustawiamy pozycję wyginania, powiedzmy, i głębi wytłoczenia mniej więcej w takim stopniu. Ale widzimy, że teraz nasz obiekt jest, jest troszeczkę zdeformowany, jeżeli chodzi o tył. I tutaj też jest taka subtelna uwaga o tym, aby, aby korzystać z widoku top, ponieważ on dość często bardzo, ale to bardzo nam ułatwia no, kontrolę tych wszystkich zmian. Jeżeli chcemy przywrócić takie wartości domyślne, możemy wyzerować deformację naszego obiektu. Jest to bardzo, bardzo e, potrzebny i bardzo często wykorzystywany element. Następnie, co my tutaj dalej mamy? Mamy zakończenie, a więc możemy ustawić sobie rodzaj fazy konturu naszego obiektu. Dość często po prostu jest to nazywane, szczególnie w wersjach angielskich, jako bevel. No i teraz przybliżymy sobie, przybliżymy sobie tekst. I teraz tak, mamy oczywiście tutaj ustawienie szerokości fazy i przesunięcia, czy intensywności napełnienia. I teraz tak, aby ogólnie przesuwać nasze obiekty, możemy wykorzystywać sobie te trzy podstawowe narzędzia, a więc przejazd kamerą trzy D, panoramowanie kamerą i po prostu obrót kamerą, plus to, że możemy sobie w swobodny sposób samym naszym obiektem, nie sceną, poruszać. Ok. Możemy sobie ustawiać w dowolnej płaszczyźnie, jak to chcemy. No ale wróćmy teraz do, do pracy przy ustawianiu krawędzi naszego obiektu, ponieważ mamy tutaj do ustawienia boki, a więc przód, tył, przód, ewentualnie i tył. I teraz ustawiamy sobie szerokość fazy, którą tutaj obserwujemy. Mamy tutaj ścięcie, jej kąt czterdzieści pięć stopni oraz kontur. Tu mamy kąt czterdzieści pięć i mamy tutaj przykładowe kąty, które nam definiują to zachowanie. Faza wewnętrzna, zewnętrzna, wcięcie. OK. Plus oczywiście intensywność takiej fazy.
Nie należy z tym oczywiście zbytnio przesadzać, oraz kąt. I również w tym wypadku mamy coś takiego jak wyzerowanie deformacji. Ok, czyli mamy, mamy tak, taką prostą modyfikację naszego tekstu, czyli wykonanie prostej e, deformacji polegającej na stworzeniu fazy na naszym obiekcie. Ok, co mamy dalej? Dalej mamy coś takiego jak współrzędne, czyli nic innego jak położenie naszego obiektu. Współrzędne x, y, z, ponieważ z to jest ta głębia, pracujemy w trzecim wymiarze, czyli mamy trzy, trzy współrzędne, czyli wyzerujemy współrzędne i mamy położenie zero, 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 czyli znajduje się na środku naszej sceny. Mamy taki prosty napis i na podstawie tego napisu możemy modyfikować naszą scenę dalej. I teraz tak, teraz omawialiśmy tylko i wyłącznie elementy warstwy napisu Photoshop trzy D. Tutaj oczywiście mamy wszystko połączone, czyli wszystkie warstwy wewnątrz, ograniczenie wewnętrzne, ograniczenie obwiedni i tak dalej, i tak dalej, czyli wszystkie elementy składowe. Co mamy wyżej? Wyżej mamy światło nieskończone, czyli podstawowe światło naszej, naszego, naszej sceny, naszego obiektu oraz widok bieżący, czyli po prostu układ kamery oraz informacje na temat aparatu domyślnego. I widzicie, że od widoku bieżącego, czyli od tego, który sobie w jakiś tam sposób ustalimy, do aparatu domyślnego jest taka mała różnica, ponieważ kiedy klikniemy aparat domyślny, on automatycznie ustali nam tą pozycję tego napisu mniej więcej taka, jaka była na początku w dokumencie. Ok. Co dalej? Dalej mamy oczywiście elementy związane z sceną, czyli środowiska, czyli po prostu environment, środowisko naszej sceny, scena i widok bieżący i światło. Co do dalej do światła. Parametry światła oczywiście możemy sobie w dowolny sposób edytować. Możemy edytować e, ustawienia te predefiniowane, czyli możemy na przykład ustalić, że nasze światło będzie zbliżone do nazwy, e, do typu świt, czyli będzie światłem takim delikatnym, jakie mamy powiedzmy o świcie. Mamy kolor tego światła, typ, że ma świecić w nieskończoność, ale również jakie mamy inne typy. Na przykład światło może świecić jako punktowe lub po prostu może świecić jako, jako jeden punkt lub jako wiele punktów, czyli po prostu taki snop światła, czyli po prostu takie powiedzmy jak oświetlenie teatralne, sceniczne, prawda? I dalej co? Możemy ustawić intensywność, kolor światła, cień, miękkość, miękkość tego cienia, Na przykład w taki sposób, punkt skupienia, zaniki światła, wiele, naprawdę wiele możliwości, które, które pozwalają nam na to, że nasza scena może być bardziej realistyczna i o to na dobrą sprawę chodzi w tym wypadku. Dobra. I mamy dalej ustawienia sceny, a więc możemy ustawiać sobie na przykład przekrój. Możemy sobie ustawiać przesunięcie, możemy sobie linie ustawiać, które mamy mieć punkty, kolory liniowe, czy powierzchnie po prostu tylne, które mają być przestawiane. Ustawienia środowiska, a więc globalne otoczenie, czyli Global Illumination, to jest oświetlenie, które ma być, możemy tutaj sobie ustalić. Ale ważną opcją również jest, jest coś takiego jak ustaw światło według obrazu jako tło. I mniej więcej w taki sposób możemy tutaj e, pracować. Jest to bardzo e, szybki taki podgląd możliwości. Oczywiście nie przejmujcie się tym, że to jest dość szybko, e, ale oczywiście za chwilę będziemy robić proste ćwiczenia, w których sobie w sposób na początku prosty, a później już bardziej zaawansowany będziemy przechodzić do możliwości trzy D, które naprawdę, uwierzcie mi, w przypadku Photoshopa są naprawdę, naprawdę dobrze. Dobre. I teraz tak, jeżeli jesteśmy w trybie trzy D, to mamy również narzędzia trybu trzy D, o których wspominałem, czyli przesunięcie, obrót, powiększenie, przesunięcie kamery, ale również oczywiście najazdy kamery, przesunięcia kamery, co ważne, obroty kamery i opływanie tej kamery w taki sposób. Ok. I teraz tak. Mamy, nasz, mamy naszą kamerę i w naszej kamerze oczywiście możemy sobie ustalić, powiedzmy, te widoki, które tutaj mamy na liście. Możemy sobie zapisywać własne, własne presety, ale pamiętajmy o tym, że warto zawsze wykorzystywać sobie, powiedzmy, w tym wypadku dwa rzuty. Zazwyczaj w programach trzy D są to cztery rzuty, ale w tym wypadku dwa nam na razie wystarczą, ponieważ mamy, zauważcie, tutaj widok frontalny i widok od góry, a więc możemy naprawdę sporo tutaj kontrolować. Dodatkowo, co ważne, mamy tutaj możliwość ustawienia tego point of view naszej kamery, czyli punktu widzenia, czyli P W, point of view. I teraz tak, domyślnym układem jest układ perspektywy. Zresztą widzimy, że tutaj wszystko dąży nam do układu perspektywy, prawda, widzimy tutaj po liniach, ale możemy również ustawić tryb ortogonalny, który oczywiście no, nie jest aż tak kuszący jak perspektywa, ale daje nam również pewne możliwości, e, także to wszystko zależy od nas. Dodatkowo możemy ustawiać głębię kamery, czyli po prostu to jest nic innego jak e, głębia ostrości, czyli depth of field.
I teraz na dobrą sprawę to tyle. Dodatkową opcją na przykład może być ustawienia systemu stereoskopowego, ale to jest raczej taka e, e, raczej e, forma dodatkowa. Nam w zupełności wystarczy praca tutaj monoskopowa. Czyli podstawowe informacje na temat trzy D mamy opanowane. No i teraz będziemy przechodzić, tak jak mówiłem wcześniej, do ćwiczeń. Także spokojnie będziemy sobie omawiać kolejne, kolejne elementy, oczywiście już na podstawie jakichś konkretnych ćwiczeń, czyli zapraszam Was na krótką przerwę, po której spotkamy się i zabierzemy do ostrej pracy.